Dzień dobry. Mam 193 cm wzrostu, ważę 91 kg. Nie palę i nigdy nie paliłem papierosów. Nie pijam też kawy. Generalnie nie mogę powiedzieć, że moja wątroba jest nieużywana, ale jej stan uważam za dobry. Od 15 lat trenuję koszykówkę, nie jestem na nic uczulony i nigdy nie używałem nałogowo żadnych środków farmakologicznych. Pomijając fakt, że moje kolano trzyma się na śrubie i mam potworną wadę wzroku, jestem fizycznie zdrowy. Wyposażeni w taką wiedzę dzisiaj dowiecie się, jak można mnie zabić przy pomocy substancji z naszego otoczenia, do których każdy ma łatwy albo bardzo łatwy dostęp. Rzecz jasna darujemy sobie tak oczywiste metody jak trutka na szczury w mleku albo wypicie litra domestosa. Dziś będziecie mieli okazję posłuchać o kilku substancjach z naszego domowo-żywieniowego otoczenia, które w teorii można z powodzeniem wykorzystać jako trucizny. Poznacie mechanizm ich toksycznego działania, a także potencjalne metody odtrucia. Oczywiście nie będzie to jedyna nasza taka sobota, bo gdzieś w przyszłości wybierzemy się w podobnym celu do polskiego lasu. Ale najpierw o tym, jak ocenia się toksyczność substancji. Oczywiście nie można tego robić na ludziach, dlatego znaleźliśmy organizm, który ma podobny metabolizm do naszego, jest nieagresywny, tani w utrzymaniu, szybko się rozmnaża i jednocześnie nie za szybko umiera ze starości. Tak, są to myszy i szczury laboratoryjne. Także jeżeli kiedykolwiek usłyszycie, że jakaś substancja chemiczna ma taką a taką dawkę śmiertelną, to jest to najprawdopodobniej dawka przy podaniu doustnym szczurowi bądź myszy laboratoryjnej, a wartość liczbowa to tak zwane LD50, czyli taka ilość, która podana jakiejś populacji gryzoni powoduje śmierć połowy osobników w określonym czasie, którym najczęściej są 2 tygodnie. Także zwróćmy uwagę, mówimy tutaj o tak zwanej toksyczności ostrej, czyli przyjęciu jakiejś substancji, mówiąc kolokwialnie, na raz. Zanim przejdziemy do meritum, przypomnę tylko słowa Paracelsusa, ojca współczesnej medycyny, który powiedział, że wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, jest to jedynie kwestia dawki. I rzeczywiście to, czy dana substancja będzie nas leczyła, czy będzie nas wysyłała na tamten świat, zależy wyłącznie od tego, jak dużo jej przyswoimy. I nie ma od tego wyjątków. Nawet wody, bez której nie ma życia, a co gorsza, nie ma słowa na sobotę. Gdyby człowiek o moich parametrach wypił od 8 do 11 litrów, okazałoby się to śmiertelnym posunięciem. Co więcej, historia zna kilkanaście takich przykładów i o jednym opowiadałem już w słowie na sobotę poświęconym wodzie, do którego odsyłam. Na czym polega śmiertelne działanie wody? Po pierwsze, wypłukuje ona sód z organizmu, a to upośledza przesyłanie sygnałów nerwowych. Po drugie, musi się ona gdzieś podziać, w związku z tym komórki pęcznieją. I dotyczy to również komórek mózgu, a to z kolei przekłada się na śmiertelny obrzęk tego organu.
Oczywiście, zanim kopnąłbym w kalendarz, odczułbym potworne bóle głowy, skurcze całego ciała, mogłyby się pojawić również problemy natury neurologicznej, takie jak gwałtowne zmiany osobowości. Oczywiście jest szereg czynników, który może obniżyć toksyczną dawkę wody. Jest to m.in. wiek, zarówno osoby w podeszłym wieku, jak i dzieci są dużo bardziej podatne na przewodnienie. Innym jest intensywne pocenie, które towarzyszy nie tylko wysiłkowi fizycznemu, ale także spożywaniu niektórych narkotyków, takich jak na przykład ekstazy. Jak wspomniałem, zatrucie wodą jest po części związane z nadmierną utratą mikroelementów takich jak sód. Sód zaś jest jednym ze składników soli kuchennej, która czasem jest nazywana białą śmiercią. Czy jest to prawda? Oczywiście nie. Po pierwsze, jeżeli będziemy spożywali mniej niż 1,5 grama chlorku sodu na dobę, bardzo szybko umrzemy. Po drugie, dawka śmiertelna wynosi 3 gramy na kilogram masy ciała, czyli aby wysłać mnie na tamten świat, trzeba by mi zaaplikować 273 gramy tej substancji, czyli ponad połowę standardowego opakowania, które nabywamy zwykle w sklepach i szczerze mówiąc, trudniej mi sobie wyobrazić przeoczenie czegoś takiego niż przeoczenie wypicia 6 butelek wody naraz. Czy bardzo bym cierpiał umierając? Szczerze to można sobie wyobrazić chyba gorsze rzeczy, ale śmierć nie przyszłaby szybko. Duża ilość sodu we krwi spowodowałaby rozcieńczenie tego medium. To zaś przełożyłoby się na nadciśnienie i bóle głowy przypominające migrenowe. Zacząłbym wymiotować, miałbym problemy z oddychaniem, które najprawdopodobniej objawiałyby się spłyceniem oddechu. Duża ilość jonów sodu w moim ciele skutkowałaby nadaktywnością nerwową. To wywołałoby bóle w klatce piersiowej, bolesne skurcze oraz potencjalnie przeciążenie mięśnia sercowego. Jednak zarówno w przypadku przedawkowania soli kuchennej, jak i wody, najczęstszym przypadkiem zgonów są obrzęki mózgu. Uratować mogłaby mnie interwencja lekarza. W przypadku tak nagłego przedawkowania opierałaby się ona najprawdopodobniej o dializę. Podsumowując, sól jest łatwo dostępna, jej potencjalnie śmiertelne przedawkowanie jest stosunkowo trudne do wyleczenia i jednocześnie niemożliwe do przeoczenia. Teraz czas na coś, co rzeczywiście kojarzy się z truciznami. Cyjanowodór. Być może słyszeliście, że znajduje się on w pestkach wielu owoców, takich jak morele i wiśnie, i to dlatego nie powinno się ich połykać. Ale kwas pruski, bo taka jest potoczna nazwa tego związku, ma smak i zapach gorzkich migdałów i dlatego w społeczeństwie często się mówi, że to one zawierają go najwięcej. Nie jest to jednak do końca prawda, bowiem w migdałach cyjanowodór jest związany w amigdalinie, substancji, którą nasze organizmy rzeczywiście rozkładają na aldehyd benzoesowy, glukozę i kwas pruski, ale nie każda cząsteczka, która dostanie się do środka, przejdzie taką transformację. W efekcie, pomimo że LD50 cyjanowodoru jest bardzo małe i wynosi przynajmniej 1,6 mg na kilogram masy ciała, to amigdaliny musiałbym spożyć dużo, dużo więcej. Szacuje się, że LD50 to około 880 mg na kilogram masy ciała. Tak więc uwzględniając fakt, że najwięcej jest jej w gorzkiej odmianie migdałów, od 3 do 5 gramów na 100 gramów produktu, to musiałbym skonsumować około 2 kg tychże migdałów. Teoretycznie jest to wykonalne, ale już w przypadku odmiany półsłodkiej masa ta rośnie do 60-80 kg. Jest jednak pewien sprytny trik, który może ją zmniejszyć. Mianowicie w literaturze naukowej opisano przypadek 68-latki, która chciała zapobiec powstaniu nowotworów, spożywając duże ilości amigdaliny i witaminy C. Jak się okazuje, ten drugi związek znacząco zwiększa ilość kwasu pruskiego, który nasz organizm wydziela, metabolizując amigdalinę. I tak nieszczęsna kobieta chałupniczo sama dobierała sobie dawki i trafiła na ostry dyżur po skonsumowaniu 3 gramów amigdaliny i około 5 gramów witaminy C. Na szczęście udało się ją dzięki interwencji lekarzy uratować i dzięki niej wiemy to, co już powiedziałem, duża ilość witaminy C zwiększa toksyczność gorzkich migdałów, bo zwiększa ilość kwasu pruskiego, który jest uwalniany z amigdaliny. Śmierć na skutek zatrucia cyjanowodorem to śmierć przez uduszenie. Jony cyjankowe silnie łączą się z żelazem na trzecim stopniu utlenienia, który występuje m.in. w oksydazie cytochromowej C, czyli strukturze, która jest odpowiedzialna za odbieranie tlenu z hemoglobiny zawartej we krwi i przekazywaniu go do wnętrza komórki. W efekcie, pomimo iż możemy swobodnie brać wdech i wydech, to nasze komórki duszą się jedna po drugiej. Jest to stosunkowo szybka i nieprzyjemna metoda zejścia, jednak można zastosować bardzo sprytną metodę leczenia, mianowicie osobie, która jest zatruta cyjankami, można wstrzyknąć azotyn sodu, który utleni część hemoglobiny zawartej w naszej krwi, zmieniając stopień utlenienia żelaza z drugiego na trzeci. Taka utleniona hemoglobina na nic nam się nie przydaje, ale odbiera jony cyjankowe z oksydazy cytochromowej, otwierając tym samym drogę tlenowi do komórek. A co się z nią potem dzieje? Praktycznie nic, jest metabolizowana i usuwana z organizmu razem z trucizną. Cyjanowodór był wykorzystywany jako gaz bojowy oraz w komorach gazowych w czasie egzekucji pod nazwą Cyklon B. Obecnie stosuje się go do dezynfekcji i deratyzacji pomieszczeń. Przejdźmy teraz do jednej z najczęściej używanych toksyn – nikotyny. Oczywiście jest ona zawarta w papierosach i rzecz jasna palenie zabija, ale raczej nie na skutek przedawkowania nikotyny. Choć znane są przypadki, gdzie osoby po wypaleniu kilkunastu papierosów w krótkim odstępie czasu wymagały hospitalizacji.
LD50 nikotyny przy doustnym spożyciu to około 6,5 do 13 mg na kilogram masy ciała, choć obecnie jest to kwestia dość intensywnej debaty naukowej. Tak więc biorąc wartość ze środka tych widełek i uwzględniając zawartość nikotyny w papierosie oraz stopień przyswajania po spożyciu, aby mnie zabić, należałoby zmusić mnie do zjedzenia 100-200 papierosów. Nawet bym o tym nie wspominał, gdyby nie moda na rzucanie palenia, bowiem na rynku pojawiło się mnóstwo gum i plastrów z nikotyną, a także likwidy do e-papierosów. Te ostatnie mogą zawierać nawet 18 mg nikotyny w jednym mililitrze roztworu, co oznacza, że aby wysłać mnie na tamten świat, trzeba byłoby mnie zmusić do wypicia około 50 ml takiego płynu, a jest to zaledwie jedna duża buteleczka. Z plastrami byłoby już dużo gorzej, bo najsilniejsze wydzielają około 2-3 mg na godzinę, tak więc należałoby mnie obkleić 300-450 plastrami. Alternatywą do tego byłoby zmuszenie mnie do zjedzenia, bo już na pewno nie wyrzucia, 230 mocnych gum nikotynowych. Nikotyna łączy się w mózgu z receptorami N-acetylocholinowymi i nikotynowymi. Jej działanie toksyczne objawia się, kiedy substancji jest na tyle dużo, że ten drugi rodzaj receptorów zostaje na trwale zblokowany. Upośledza to funkcjonowanie neuronu, które przekłada się na zaburzenia percepcji, zmęczenie połączone z uczuciem lekkości, myślotok i światłowstręt. Potem do tego wszystkiego mogą dojść jeszcze halucynacje, najczęściej czarno-białe i o charakterze wizjonerskim. Moją śmierć poprzedzałaby utrata przytomności, przypominałaby więc ona przedawkowanie narkotyków. A jej przyczyna? Byłoby to najprawdopodobniej zatrzymanie akcji serca bądź ustanie czynności oddechowej, czyli mówiąc ogólnie, zatrzymanie pracy najważniejszych mięśni w moim organizmie. Niewiele można też zrobić, jeżeli chodzi o detoks. Na pewno podano by mi węgiel aktywny po to, aby spowolnić wchłanianie nikotyny z układu pokarmowego. Przy pomocy leków zwiotczających niwelowano by zniszczenia, jakie w moim ciele powodowałyby ataki drgawek, a także przy pomocy atropiny mobilizowano by moje serce do dalszej pracy. Ponieważ nikotyna działa w mózgu, nie ma skutecznej i bezpiecznej metody, która wspomaga jej usuwanie z organizmu. Niemniej, gdybym przeżył pierwsze 4 godziny po przedawkowaniu, moje rokowania byłyby już dobre. Czyli podsumowując, najłatwiej byłoby mnie zabić nikotyną, dając mi do wypicia 50 ml olejku do e-papierosa na bazie glikolu propylenowego. Tym bardziej, że jest to substancja rozpuszczalna w wodzie, bezbarwna, bezwonna, oczywiście o ile sam likwid nie jest aromatyzowany, oraz o delikatnie słodkawym smaku. Także przyznajcie, z punktu widzenia truciciela jest w tym pewien potencjał.
Na koniec zostawiłem coś, co rzeczywiście zabija. Jad kiełbasiany, czyli toksynę botulinową. Jest to być może najbardziej trująca substancja występująca naturalnie, znana człowiekowi. LD50 przy połknięciu wynosi 1 mikrogram, czyli 1 milionową grama na kilogram masy ciała. Innymi słowy, gdyby całą masę ziarenka piasku zastąpić jadem kiełbasianym, to taka ilość mogłaby mnie zabić. 105 razy. Wziewnie toksyna jest 100 razy bardziej trująca, a podana dożylnie 1000 razy bardziej trująca. Wydziela ją powszechnie występująca beztlenowa bakteria Clostridium botulinum. Tak naprawdę to nie jest nawet jeden związek chemiczny, a 7 różnych białek, z których aż 5 może zabić człowieka. Jad powstaje w glebach, w osadach morskich, ale głównie w źle przygotowanych i źle przechowywanych konserwach mięsnych, rybnych i warzywnych. Jego toksyczne działanie polega na połączeniu z płytką nerwowo-mięśniową i porażeniu skurczu mięśnia. A dokładniej upośledzone zostaje wydzielanie acetylocholiny, co z kolei przekłada się na osłabienie skurczu mięśni. Śmierć jest konsekwencją uduszenia, zatrzymania akcji serca bądź zachłystowego zapalenia płuc. Dużo wcześniej występują objawy ze strony układu pokarmowego, nudności, biegunka, wymioty czy bóle brzucha. Charakterystyczne jest również opadanie powiek i zmęczony wyraz twarzy, nawet wtedy, gdy delikwent jest bardzo wypoczęty. Prawdopodobne jest również, że gdybym miał umrzeć na skutek zatrucia jadem kiełbasianym, przed śmiercią widziałbym podwójnie. Na szczęście jad kiełbasiany zabija stosunkowo powoli, dlatego przy odpowiednim rozpoznaniu mamy możliwość przyjęcia antytoksyny, która prawdopodobnie uratuje nasze życie. Warto też wiedzieć, że bakterie, które produkują toksynę botulinową, występują masowo w miodzie. Układ pokarmowy człowieka zabija je, zanim wyrządzą jakiekolwiek krzywdy, ale takiego mechanizmu obronnego nie mają noworodki. Dlatego pod żadnym pozorem nie wolno im podawać miodu, dopóki nie skończą 12 miesiąca życia. Podsumowując, jad kiełbasiany jest potwornie zabójczy, ale nie działa szybko i jego otrzymanie wymaga odrobiny wysiłku. Ponadto zabija stosunkowo powoli, dzięki czemu mamy czas, aby przyjąć istniejącą antytoksynę. Dlatego jeżeli tego odcinka nie ogląda ktoś, kto bardzo chce was zabić, to raczej nie ma powodów do paniki. Dotarliśmy do końca, a ja szczęśliwie przeżyłem odcinek. Jak widać w naszych domach, a jeżeli nie w domach, to w pobliskich sklepach jest mnóstwo substancji, które mogą spowodować niemałe szkody, włączając w to wywołanie czyjejś śmierci. Oczywiście wiele z takich potencjalnych toksyn nie zostało dzisiaj przedstawionych, ale sami rozumiecie, już i tak długo gadam. Obiecuję, że jeszcze wrócimy do tego tematu i wybierzemy się do polskiego lasu, aby sprawdzić, jakie rośliny tam rosnące mogą wysłać mnie na tamten świat.
Tymczasem, jak zawsze, zachęcam Was do odwiedzenia Facebooka Naukowego Bełkotu, subskrypcji kanału i podsyłania tematów na odcinki, bo sam pomysł mówienia o toksynach pojawił się w prywatnych wiadomościach przynajmniej 2 tuziny razy. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Do zobaczenia, do usłyszenia.